Osoba z produkcji programu Rytmy Dwójki zasugerowała, że na planie doszło do napięć między artystami. Konflikt miał zostać spowodowany kwestiami technicznymi. Wokalista grupy Pectus podobno nie wytrzymał i zwrócił się do Edyty bardzo dosadnie. Tomasz Szczepanik, który ostatecznie triumfował w finałowym odcinku programu w parze z Anną Deko, podzielił się swoimi emocjami w mediach społecznościowych, przyznając, że za kulisami rzeczywiście panowała wyjątkowo gęsta atmosfera. Za kulisami był prawdziwy zachrzan i nie było tam świętych krów. Każdy, od realizatora dźwięku po gwiazdy, zasługiwał na szacunek. W imieniu swoim i Ani Deko dziękuję za każdy głos i wygraną. Dziękuję również całej ekipie technicznej, produkcji, realizatorom dźwięku, światła i wizji. Bez was ten program nie miałby takich rytmów. Wielką przyjemnością była praca ze wszystkimi artystami, którzy wzięli udział w tym pięknym, muzycznym projekcie. Wygrała muzyka, napisał na Instagramie Tomasz Szczepanik. Teraz Edyta Górniak postanowiła zabrać głos i opublikowała wpis na Instagramie. Na intrygi, złośliwości, kłamstwa, zazdrość, nienawiść odpowiadam pokojem, napisała Górniak, wyraźnie dystansując się od konfliktu i nie wdając się w medialne przepychanki. Czy teraz czas na kolejną odpowiedź ze strony Tomasza Szczepanika? A może innych osób zaangażowanych w realizację programu? Zobaczymy. Czytaj też, Szczepanik uciekł sprzed ołtarza dla niej. A teraz takie pilne wieści. Sąsiedzi nie kłamali, bracia Szczepanikowie z Pectus żyli w takich warunkach. Prawda o ich dzieciństwie wyszła na jaw, co za wieści o Edycie Górniak i Rafale Brzozowskim. Edyta czuje się przy nim bezpiecznie.